Ja z nim porozmawiam z tobą.
Jesteśmy na Paradzie Równości i wiele osób mnie pyta, dlaczego tutaj jestem. Jestem tutaj dlatego, że w naszej partii Mam Dość 2023 są postulaty dla osób LGBT. Takich osób jest 20, około 20% wśród całej populacji w Polsce, 40 milionów ludzi. To są osoby, które też chcą normalnie żyć, chcą mieć te same prawa. Nie chcą, żeby 18 artykuł Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej świadczył o tym, że rodzina to jest związek tylko kobiety i mężczyzny. Oni chcą się czuć szczęśliwi w Polsce. Nie chcą wyjeżdżać z Polski, bo tutaj się nie da normalnie żyć osobom LGBT, które też chcą mieć rodziny, też chcą mieć dzieci. Jesteśmy za pełną refundacją in vitro. Jesteśmy za równymi prawami. Chcemy, żeby wszyscy obywatele mieli te same prawa. Nie chcemy, żeby ktokolwiek musiał się o te prawa po prostu w Polsce prosić. Mamy tego dość. Marianna Schreiber.